Dzień dobry. Dzisiaj będzie film, na który czekaliście i bardzo mnie o niego prosiliście. Mianowicie pokażę Wam, jak zainstalować Android Auto na telefonie, w którym go nie ma. W ogóle w Polsce zainstalować Android Auto jest czymś y, dziwnym, y, żeby nie było. Chodzi mi o telefony z Androidem. To samo chyba jest z iPhone'em. Nie ma. Oficjalnie nie jest przeznaczone na nasz kraj. To jest ta wada, żeby jeszcze nie było. Pokażę Wam. Nie ma w tym telefonie Android Auto. Yy, pokażę Wam, jak to zrobić. Róbcie krok po kroku to, co ja. O tym nie zapomnijcie. Teraz możemy iść do strony i pobrać Android Auto. Jak już daliście mi suba, z którego się bardzo cieszę, wchodzicie w przeglądarkę, wpisujecie APKpure, tak jak, no nie A P K Mirror, tylko APKpure, tak jak tu widzicie. Możecie ją pobrać, nie musicie tej aplikacji. To jest taka aplikacja, coś podobnego do Google Play. O. Czekam, aż mi się wczyta. W wyszukiwarce wpisujecie po prostu Android Auto. Ja już miałem wyszukiwane. I tak wygląda oryginalne Android Auto. Niedystrybuowane u nas na nasz kraj, niestety. Oczywiście lubią się reklamy wywalać. I teraz tak, tu macie oficjalną wersję, tak jak widzicie. Niestety nie zawsze jest ona dobrana do waszego smartfona. Jak zjedziecie na sam dół, przeminiecie te reklamy, to macie też inne wersje tego programu. Nie zawsze jest tak, że jeżeli zainstalujecie tą, ona będzie działała. Czasami trzeba ją odinstalować i wybrać sobie którąś z tych wersji. To zależy, jaki macie smartfon. Ok, ja zaczynam od pierwszej lepszej.
Musicie zezwolić, niestety. No, przy moim internecie to tragedia, no ale czekamy, aż się pobierze. Za taki internet to powinni karać ludzi. Jeszcze bezczelnie wystawiają faktury. W międzyczasie możecie napisać w komentarzach, co sądzicie o tej polityce, że w naszym kraju Android Auto jest yy, na razie niedostępne. Chociaż słyszałem, że na niektórych smartfonach już się pokazało, typu Huawei, że normalnie można je oficjalnie ze sklepu zainstalować. Nie wiem, czy to jest jakaś bójda. Dajcie znać w komentarzach, jak wy macie. Nieźle coś, co powinno się pobierać minutę. Męczy czas. W międzyczasie będę was musiał zmartwić. Dla tych, co mają yy, Mondeo M K pięć z Synciem dwa, mogą zapomnieć o Android Auto. To działa tylko z Synciem trzy. Ok. Już prawie koniec. Musicie jeszcze zezwolić yy, smartfonom, żeby można instalować yy, z zewnętrznego źródła aplikację. Yy. Tak jak mówiłem. Ustawienia. I musicie zezwolić. OK. Instaluj. Czyli po prostu trafiłem złą wersję. Muszę wrócić, pobrać. Yy, tak jak widzieliście w tamtym linku, ta wersja mi nie pasuje. Muszę pobrać którąś z tych na dole. Ok, zaraz ją odnajdę. Czyli ona była gdzieś na poprzedniej stronie. Czyli znowu się będę musiał męczyć. Tym razem pobieram tą. Ok. Tak jak mówię, musicie po prostu dobrać, yy, dobrać wersję, która będzie pasowała pod wasz smartfon. Tamta się nie chciała zainstalować, tak jak widzieliście. Ok, to już jest instalowana druga wersja. Ciekawe, w którą trafię, czy to będzie już ta finalna.
Ok. Testing na drugiej wersji. O, chyba trafiłem. Ta się instaluje. Pamiętajcie, że mają być włączone pozwolenie na to, żeby instalować z nieznanych źródeł aplikację. Więcej, więcej, zgadzasz się. Dalej. Zezwól. Żeby wszystko działało, na wszystko trzeba zezwolić. Aplikacja będzie działać do jakiejś grubszej aktualizacji smartfona. Co jakiś czas trzeba ją po prostu tak zainstalować. Dalej. Zezwalamy jej na uprawnienia do wszystkiego. I w ten oto sposób mamy zainstalowane Android Auto na telefonie. Teraz idziemy sparować to z samochodem. Słuchajcie, jedna ważna rzecz. Dobierając kabel do telefonu i tutaj, żeby się wpiąć w sync, to ma być kabel do transmisji danych, nie do ładowania telefonu, czyli musi być porządny kabel. Na byle jakim kablu Android Auto nie będzie Wam działało. Uruchamiamy samochód. Wpinamy kabel. Ok. Czekamy, aż nam się wszystko uruchomi. Jak już wystartował, jak już mamy wystartowanego synka, to podpinamy telefon. Czekamy, aż to wszystko nam ładnie wystartuje. Ok. W tym momencie podpinamy telefon. Telefon wykryty. Samo Wam powiedziało, że jest Android Auto. Samo się uruchomiło. Odblokujemy, kontynuować.
Tu macie wypisane wszystko, czego macie przestrzegać. Nie wiedzieć, dlaczego przestało mi łapać ostrość. Zaczekajcie, zaraz to poprawię. Zgaszę światło, będzie lepiej. Yy, tutaj macie, co możecie, czego nie możecie. Dalej musicie wyrazić zgodę. Tutaj tak samo. Zgadzam się. W tym momencie macie uruchomione Android Auto. Proszę, zobaczcie, jak to wygląda. Zaraz poprawię kamerkę, bo nie może sobie poradzić z ostrością. A po prostu pyta Was, jaki telefon. To nie jest mój ulubiony telefon, ja mam swój. To był telefon do testów. Zaraz Wam pokażę, może na zdjęciu będzie lepiej wyglądało niż teraz. Okej. Z bliska ta ostrość się jakoś tak fajniej robi. Tak to wygląda. Możecie dzwonić, możecie korzystać z asystenta mowy. Można tu kliknąć, coś powiedzieć, ewentualnie na kierownicy. Na przykład, słuchajcie. Jaka jest pogoda w Kielcach?
W Kielcach mamy siedemnaście stopni i zachmurzenie.
Normalnie można rozmawiać z samochodem. Nie jest to trudne. Działają też inne aplikacje. YouTube Music działa na pewno. Eee, można sobie też porozmawiać z samochodem, po prostu poprawić humor. Zaśpiewaj mi.
Laskotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa. Niedługa, nie krótka, lecz w sam raz, asystent zaśpiewa jeszcze raz.
Dziękuję.
Ależ proszę bardzo.
Tak to wygląda. I macie pełnoprawnego asystenta mowy. Na przykład trasa do Kielc.
Ze swojej lokalizacji do Kielce masz osiemnaście minut jazdy samochodem przy małym ruchu.
I z automatu Wam proponuję drogę.
Kielce pierwszego maja.
Nie potrafię pomóc z zapytaniem Kielce pierwszego maja. Wyświetlam wyniki dla zapytania Kielce pierwszego maja.
No, ma takie błędy, a i po prostu sobie klikacie, mówicie, gdzie chcecie jechać, coś, coś, coś wspaniałego. W niektórych wersjach jeszcze potrafi opowiadać kawały, dowcipy, no jest nieźle. Zaraz wam pokażę, czy tu się uda. Asystencie, skąd jesteś?
Cały czas tu jestem.
A skąd jesteś?
Google ma siedzibę w Kalifornii, ale ja mieszkam w chmurze.
Słuchajcie, można sobie zainstalować YouTube Music, też inne fajne aplikacje. Eee, co wam mogę fajnego pokazać? Smutno mi.
Przykro mi, że tak się czujesz. Może to niewiele, ale daj mi znać, jeśli jest coś, co mogę dla ciebie zrobić.
Eee, opowiedz dowcip.
Dobra, lecimy. Dlaczego żadna orkiestra nigdy nie gra na moście? Bo most to nie instrument.
Super. Dziękuję bardzo, poprawiłeś mi humor.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
No, jak chcecie przed kimś zaszpanować, yy, fajna opcja, naprawdę fajna opcja. Yy, możecie się zapytać, jak, jaka droga na przykład do Warszawy. Jaka droga do Warszawy?
Ze swojej lokalizacji do Warszawa masz dwie godziny i cztery minuty jazdy samochodem przy małym ruchu.
No, po prostu naprawdę fajna aplikacja, ten Android Play, Android Auto. Aż dziwne, że jeszcze nie jest dostępna u nas w kraju. Co prawda da się tą obejść, tak jak widzicie u mnie na filmiku. To działa tylko, z, tak jak mówiłem, z Sync trzy i tylko po podpięciu kabla do telefonu. Podobno wersja Sync cztery, która tam, nie wiem czy już wyszła, czy ma wyjść, ma być to bezprzewodowo. Tak czy siak jest naprawdę fajna opcja, można to tak zainstalować, jak wam pokazałem. Robicie to na własną odpowiedzialność. Można doinstalować do tej inne aplikacje, które wykrywa. Eee, jeżeli wam się podobało, standardowo łapka w górę. Dziękuję za oglądajcie, za oglądanie. Dajcie suba, żeby nie zapomnieć o następnych fajnych filmach. Dzięki, cześć wam. Bye.